Przygotowaliśmy dla Państwa instrukcję do wypełniania formularza rekrutacyjnego do projektu Rozwiń Biznes. Mam nadzieję, że dzięki tej instrukcji odpowiemy na większość pytań, które Państwo nam zadajecie, a także sprawimy, że wypełnienie tego dokumentu będzie dla Państwa prostsze. Proszę zwrócić uwagę, że oba granty, czyli grant 70 i grant 130, posiadają odrębne formularze rekrutacyjne, więc pobierając te dokumenty z naszej strony internetowej, proszę zwrócić uwagę na to, aby rzeczywiście pobrać właściwy dokument. Ja dzisiaj poprowadzę Państwa przez ten formularz rekrutacyjny dla grantu 70, ale tak naprawdę oba te dokumenty są do siebie bardzo podobne, różnią się potem wysokością tylko kwot w części drugiej, w tej, której deklarujecie Państwo chęć skorzystania z usług i opisujecie zakupy inwestycyjne. Pierwsza część formularza to są dane wnioskodawcy, dane teleadresowe. Myślę, że tutaj z tym oczywiście nie powinno być żadnego problemu. Punkt drugi to są kryteria formalne. Tu też nie chciałabym się jakoś specjalnie długo zatrzymywać. Musicie Państwo rzeczywiście zapoznać się z tymi pytaniami, ponieważ prawidłowa odpowiedź na nie tak naprawdę warunkuje przyjęcie do projektu, ponieważ są to kryteria formalne, które należy wypełnić, aby w przedsięwzięciu wziąć udział. Kiedy wypełnicie Państwo tę część wniosku, przechodzimy do jego części zasadniczej, czyli do biznesplanu. Pierwszy punkt to jest opis działalności, który ma na celu wprowadzenie w temat tak naprawdę osoby, która czyta ten biznesplan. Musimy tu krótko opisać, czym się firma zajmuje lub czym się będzie zajmować, w jakiej branży działa. W tym miejscu powinniśmy też podkreślić specyfikę naszej działalności. Ten opis powinien być rzeczowy i w sposób jasny prezentować najważniejsze informacje. Oczywiście charakterystyka istniejącego przedsiębiorstwa będzie wyglądała nieco inaczej niż opis nowej, dopiero co powstającej firmy. Ta różnica będzie się przejawiać chociażby w tym, że dojrzała firma startuje w projekcie po to, aby poszerzyć swoją ofertę o nowy produkt bądź usługę. Więc firma istniejąca już na rynku opisuje swoją dotychczasową działalność, zawierając również krótką historię. Wystarczy tu wskazać, czym się przedsiębiorstwo zajmuje, na jakim rynku oferuje swoje usługi lub produkty. Nowe przedsiębiorstwo w tej części nie opisuje oczywiście swojej historii, której nie posiada, ale skupia się na podkreśleniu tego, co już udało się osiągnąć, udało się pozyskać w tych fazach początkowych tworzenia firmy i tak naprawdę określa swoje plany.
Warto ten opis działalności stworzyć na końcu tworzenia całego biznesplanu, albo przynajmniej przeczytać go raz jeszcze, kiedy już wszystkie pozostałe elementy zostaną dopięte na ostatni guzik. Dzięki temu nie umkną nam w tej części biznesplanu żadne ważne kwestie, które ujęliśmy w dalszych częściach dokumentu, a cały biznesplan będzie spójny i czytelny. Sugerujemy też, aby ten opis nie przekraczał połowy strony. W drugim punkcie opisujecie Państwo to, co firma oferuje, aby zaspokoić potrzeby swoich klientów. Zastanawiamy się tutaj nad tym, czym się charakteryzuje produkt, usługa, na czym polega jego atrakcyjność dla klienta. W tym miejscu należy zwięźle przedstawić produkty czy usługi, wskazując na ich funkcje oraz wymieniając te cechy, które odróżniają je od istniejących na rynku produktów konkurencji. W tej części musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, jakie potrzeby i w jaki sposób nasz produkt zaspokaja. Warto tu podkreślić wyjątkowość naszego produktu czy usługi, przedstawić argumenty, dlaczego klienci powinni wybrać właśnie ten, a nie inny produkt. Może być to na przykład funkcjonalność, wzornictwo, łatwiejsza dostępność, czy na przykład cena. Jeżeli będziemy jedynym dostawcą danego produktu lub usługi, albo mamy jakąś koncesję na jej sprzedawanie, to taką informację też w tej części opisu należy zawrzeć. Przydatny dla czytającego ten dokument, a też jednocześnie wzbogacający biznesplan będą informacje o planach związanych z rozwojem produktu czy usługi w ramach projektu. Wszystkie przedstawione argumenty dotyczące produktu czy usługi powinny być oczywiście logiczne, posegregowane, pogrupowane, tak aby przeczytanie tej części biznesplanu, z przeczytania tej części biznesplanu jasno wynikał ich opis. Podsumowując, ten fragment powinien zawierać następujące informacje. Opis produktu lub usługi, jego wady i zalety, wartości dla klienta i plany związane z unowocześnieniem produktu. Kolejny punkt, punkt trzeci, to jest punkt, w którym opisujemy produkty lub usługi planowane do wdrożenia w wyniku realizacji projektu. Ten punkt wypełniają tylko firmy dojrzałe, które funkcjonują na rynku dłużej niż 3 lata. Firmy młodsze nie mają takiego obowiązku. I tak naprawdę w punkcie trzecim powtarzamy analogiczne informacje jak w punkcie powyżej, tyle tylko, że one dotyczą nowych planowanych do wdrożenia w wyniku realizacji projektu usług. Kolejnym punktem, który należy opisać w formularzu rekrutacyjnym, jest innowacyjność. Przez innowację, zgodnie z wytycznymi Oslo Manual, rozumiemy wprowadzenie do firmy nowego lub znacząco ulepszonego rozwiązania w odniesieniu do produktu, czyli towaru lub usługi, procesu, marketingu lub organizacji. Możemy więc mówić o innowacji produktowej, procesowej, marketingowej bądź też organizacyjnej.
Innowacja produktowa to wprowadzenie wyrobu lub usługi, które są nowe lub znacząco udoskonalone w zakresie swoich cech lub zastosowań. Czyli możemy tu mówić na przykład o modyfikacji specyfikacji technicznych, komponentów, materiałów, wbudowanego oprogramowania, łatwości obsługi lub też innych cech funkcjonalnych. Innowacja procesowa to z kolei wdrożenie nowej lub znacząco udoskonalonej metody produkcji lub dostawy. Do tej kategorii zalicza się na przykład znaczące zmiany w zakresie technologii, urządzeń, ale albo też na przykład oprogramowania. Innowacja marketingowa z kolei to wdrożenie nowej metody marketingowej wiążącej się ze znaczącymi zmianami w projekcie, konstrukcji produktów, opakowaniu, dystrybucji, promocji, czy też na przykład strategii cenowej. Innowacja organizacyjna to wdrożenie nowej metody organizacyjnej w przyjętych przez firmę zasadach działania w organizacji miejsca pracy, czy na przykład w stosunkach z otoczeniem. Warto tu w tym miejscu również zawrzeć informacje na temat ewentualnie posiadanych przez firmę prawach autorskich czy patentach. Kolejny punkt to to, jaka jest skala innowacyjności tego produktu. Poziomy innowacyjności to jest albo nowość dla firmy, albo nowość dla regionu, albo nowość w kraju, bądź też nowość w skali światowej. Oczywiście im wyższa skala innowacyjności, tym ta liczba punktów możliwa do uzyskania w tym kryterium jest wyższa. Proszę jednak pamiętać o tym, aby deklarowany w tym miejscu poziom innowacyjności był uzasadniony, uargumentowany, możliwy do udowodnienia. Na przykład firma posiada patenty, licencje, jest właścicielem prototypu wykonanego przy współpracy z jednostką badawczo-rozwojową. Tego typu argumenty powinny się w tym miejscu znaleźć. Ostatni punkt w dziale innowacyjność dotyczy tego, czy firma współpracuje lub zamierza współpracować z uczelnią wyższą lub jednostką badawczo-rozwojową. W tej sekcji zależy nam wyłącznie na informacji o współpracy w ramach wdrażania innowacji, na przykład opracowania nowego produktu, ulepszenia technologii przy współpracy z JBR. Nie chodzi tutaj o takie informacje, jeśli na przykład planujecie Państwo przyjęcie studentów na praktykę studencką. Nie o taką współpracę z uczelnią wyższą tutaj chodzi. Jeżeli nie ma takiej potrzeby współpracy z uczelnią ze względu na specyfikę firmy czy działania, które Państwo podejmujecie, po prostu taką informację proszę tutaj zawrzeć. Kolejny punkt do opisania to regionalne inteligentne specjalizacje dla województwa wielkopolskiego. Najpierw zaznaczacie Państwo, czy działalność firmy wpisuje się w te inteligentne specjalizacje, a następnie podajecie kody PKD firmy, które odpowiadają kodom PKD określonym dla regionalnych inteligentnych specjalizacji. Obszary tych specjalizacji wraz z przypisanymi do nich sekcjami PKD znajdziecie Państwo w regulaminie konkursu. Proszę zwrócić uwagę, że w tej dalszej części należy opisać, w jaki sposób działalność firmy wpisuje się w te specjalizacje.
Czyli nie wystarczy tylko wyłącznie posiadać kod PKD wpisujący się w inteligentne specjalizacje. Chodzi nam o to, że działalność firmy, której dotyczy wsparcie, musi być realizowana w tym właśnie zakresie. I to jest to miejsce, w którym należy te kwestie opisać. Czyli na przykład firma posiada PKD 2561, to jest kod, który się wpisuje w inteligentne specjalizacje i przedsiębiorstwo w ramach obróbki metali wykonuje jakieś elementy metalowe. I w ramach projektu planuje zakup maszyny, która służy właśnie temu celowi. Tego typu opis powinien w tym miejscu się znaleźć. Następny punkt to wpływ działalności przedsiębiorstwa na zrównoważony rozwój. Macie tu Państwo opisane, w jaki sposób działalność firmy powinna wpisywać się w ten zrównoważony rozwój. Ja dodam tylko, że w tej sekcji powinny się znaleźć informacje o tym, w jaki sposób działalność firmy wpływa na trzy aspekty zrównoważonego rozwoju. Na aspekt środowiskowy, ekonomiczny i społeczny. A aspekt środowiskowy to na przykład wdrożenie technologii, która jest energooszczędna, generuje mniejszą ilość odpadów, ale też na przykład świadomość ekologiczna przedsiębiorstwa, sortowanie odpadów, stosowanie urządzeń niskoenergetycznych, stosowanie odnawialnych źródeł energii. Aspekt ekonomiczny, tu możemy zawrzeć informację o tym, że na przykład stwarzamy nowe miejsca pracy, w tym miejsca dla osób z mniejszymi szansami na rynku pracy. Aspekt społeczny z kolei obejmuje takie kwestie jak dzielenie się wiedzą, edukacja czy zdrowy tryb życia. Kolejny punkt to klienci i rynek. Tutaj zawieramy w tej części biznesplanu takie informacje, jak to, kim są nasi klienci, jaka jest ich liczba, gdzie oni są zlokalizowani, na jakiej podstawie i z jakich źródeł stwierdziliśmy, dokonaliśmy obliczeń naszej liczby klientów. Dlaczego klienci kupują nasze towary czy usługi, kiedy je kupują, kto podejmuje decyzję o zakupie, jaka jest typowa wielkość zamówienia, czego oczekują nasi klienci, jakie mają preferencje. Następny punkt to informacja, skąd wiadomo, że klienci potrzebują produktu czy usługi firmy i w jaki sposób zostało to zweryfikowane. Poznanie potrzeb i oczekiwań klientów jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki. To jest odpowiedź na bardzo proste pytania i może to być tak, że na przykład Państwa klienci sami zgłaszali zapotrzebowanie na produkt czy usługę. Może przeprowadziliście Państwo badania rynkowe, może śledzicie fora branżowe, media społecznościowe, analizujecie działania konkurencji.
Być może znacie trendy rynkowe, śledzicie najnowsze dane, wiecie, jakie zmiany zachodzą w branży, wiecie, jakie są prognozy rozwoju tej branży, jakie czynniki mają wpływ na rozwój branży. Pamiętajmy o tym, że należy tutaj podać źródła informacji, które przytaczamy. Jeżeli na przykład klienci zgłaszali nam potrzebę wdrożenia nowego produktu, to warto napisać tutaj, ilu tych klientów taką potrzebę zgłaszało, w jakim czasie. Jeżeli na przykład podpieramy się zewnętrznymi badaniami, warto podać źródło tych badań. Jeżeli firma ma już klientów, proszę podać konkretne przykłady. To kolejne pole do wypełnienia. I tutaj prosimy o podanie liczby klientów oraz wymienienie tych kluczowych, czyli na przykład zawieramy informację, moimi klientami są firmy budowlane i tu podajemy ich ilość oraz wymieniamy tych najważniejszych klientów firmy. Kolejny punkt, punkt ósmy, to dane dotyczące naszej największej konkurencji. Czyli w tej części charakteryzujemy te firmy, z którymi będziemy walczyć o klienta. Na każdym rynku jest konkurencja i naprawdę nie ma co liczyć na to, że w naszym wypadku będzie inaczej. Nawet jeżeli dysponujemy unikalnym produktem, to prędzej czy później znajdzie się podmiot, który nasz pomysł skopiuje, albo też te potrzeby, które ma zaspokoić nasz nowy produkt czy usługa, są już aktualnie zaspokajane w jakiś inny sposób i to trzeba tutaj opisać. Aby przygotować się do skutecznego konkurowania z innymi firmami, konieczna jest więc ich gruntowna analiza. I musimy znać swoją konkurencję, musimy mieć świadomość, w czym jest lepsza, kim są jej klienci, jak silne jest jej tempo wzrostu i rozwoju, czego możemy się po tej konkurencji spodziewać. Tej analizy możecie Państwo dokonać na przykład korzystając z internetu. Podajecie tutaj Państwo nazwę firmy, z którą konkurujecie, konkretny produkt czy usługę, z którymi konkurujecie. Kolejny punkt to pytanie, co sprawia, że produkty czy usługi firmy są lepsze od konkurencji. Czyli przez pryzmat tej konkurencji, którą wymieniliśmy w poprzednim punkcie, należy krótko opisać, co sprawia, że te produkty, usługi firmy są lepsze, nasze produkty, usługi są lepsze od działań konkurencji. Czyli zastanawiamy się nad tym, co takiego posiadamy, czego nie ma konkurencja, czym chcemy wygrać z konkurentami, co będzie źródłem naszej rynkowej przewagi. Może dysponujemy unikalną technologią produkcji, dzięki której nasz produkt jest tańszy, a może na przykład nadamy produktowi takie cechy, których nie mają produkty konkurencji. Czym będziemy konkurować? Ceną, jakością, sprawniejszą dystrybucją, a może innowacyjnością produktu. Prosimy, żeby w tym miejscu znowuż odnieść się do konkretnych konkurentów. Kolejny i ostatni punkt dotyczący konkurencji, czyli to, w czym konkurencja jest lepsza, jakie są jej mocne strony. Nie ukrywamy słabszych stron naszego projektu. Jeżeli konkurencja jest w czymś lepsza, przyznajmy to. Uczciwa ocena konkurencji firmy podnosi tak naprawdę wiarygodność biznesplanu. Wszelkie informacje starajmy się uwiarygodnić wyliczeniami, danymi statystycznymi. Opiszmy wszystko dość szczegółowo i dokładnie, ponieważ Ta część analizy jest rzeczywiście kluczowym fragmentem biznesplanu. Podobnie jak w dwóch poprzednich przypadkach, zawsze odnosimy się do konkretnych konkurentów. Sprzedaż i marketing to kolejny punkt naszego formularza i w tym momencie musimy się zastanowić, w jaki sposób zamierzamy zarabiać tak naprawdę. Ten fragment powinien przekonać czytającego, że jesteśmy świadomi co, komu, w jaki sposób będziemy sprzedawać. Czy będziemy sprzedawać samodzielnie, czy z udziałem partnerów, czy będzie to sprzedaż detaliczna, czy hurtowa, czy planujemy na przykład eksport, czy planujemy sprzedaż stacjonarną, czy internetową, czy mamy już może jakichś partnerów handlowych, czy zawarliśmy umowy, czy zrealizowaliśmy już jakieś zamówienia. Proszę zwrócić uwagę na to, że ten punkt jest oceniany w połączeniu z częścią finansową wniosku, z realnością założeń przyjętego planu sprzedaży. Kolejny punkt dotyczący sprzedaży to to, w jaki sposób firma będzie zdobywać czy zdobywa klientów, w jaki sposób zamierzamy dotrzeć do klienta, na jakim przekazie będzie zbudowana nasza promocja, z jaką informacją chcemy dotrzeć do klienta. Na przykład ta informacja, ten przekaz reklamowy to może być bezpieczny samochód, zdrowe produkty czy naturalne kosmetyki. Jakie narzędzia reklamy i promocji zamierzamy wykorzystywać? Czy będą to ulotki, foldery, czy billboardy, czy prasa, czy działalność w internecie, czy radio, czy telewizja. Czy przeprowadziliśmy już, czy planujemy przeprowadzenie jakichś kampanii reklamowych, w jaki sposób zamierzamy kreować pozytywny wizerunek firmy, czyli w jaki sposób planujemy wdrażać i jakiego rodzaju działania z zakresu public relations. Proszę zwróćcie Państwo uwagę, czy te koszty narzędzi promocyjnych, które zakładacie, których wykorzystanie zakładacie w tym punkcie, znalazły odzwierciedlenie w zakładanych w części finansowej kosztach. Następny punkt to punkt kluczowe zasoby. Tu opisujemy wiek, wykształcenie, umiejętności kluczowej kadry, czyli chodzi nam o właściciela, o zarząd, o kluczowych specjalistów zatrudnionych w firmie. W kolejnym punkcie opisujemy doświadczenie tejże kluczowej kadry, w tym właściciela. Oczywiście jeśli ktoś dopiero startuje z własną działalnością, ale ma już jakieś doświadczenie albo mają to doświadczenie kluczowi pracownicy, to warto je w tym momencie dodać. Kolejny punkt dotyczy zatrudnienia w firmie. Bardzo prosimy, aby tutaj wpisywać realne wartości, bo to jest trochę tak, że te dane, które zostaną ujęte w formularzu rekrutacyjnym, będą następnie weryfikowane w planie rozwoju przedsiębiorstwa. I ich niespełnienie może po prostu skutkować obniżeniem dofinansowania. Dodam, że nie ma obowiązku zwiększania systematycznego zatrudnienia w tym projekcie.
Kolejna kwestia to kluczowa infrastruktura czy wyposażenie, którymi dysponuje firma. Czyli w tym momencie wpisujemy informacje na temat lokalu, jakim dysponujemy, jaka jest jego powierzchnia, gdzie on jest usytuowany, czy jesteśmy jego właścicielem, czy też go wynajmujemy, jakie jest wyposażenie naszego biura, hali produkcyjnej, czy na przykład dysponujemy komputerami, oprogramowaniem, maszynami, urządzeniami, czy posiadamy jakieś patenty czy licencje. Kolejny punkt to pytanie o źródła finansowania działalności firmy. I tutaj powinniśmy zawrzeć taką informację, która odpowie nam na pytanie, skąd weźmiemy pieniądze na pokrycie kosztów, zanim tak naprawdę firma wygeneruje przychody. Czyli podajemy tutaj też źródła finansowania wkładu własnego w projekt. Mogą być to oczywiście środki własne, pożyczki, kredyty, czy na przykład leasingi. Kolejny punkt to pytanie o to, czy firma współpracuje, czy współpracować będzie z innymi podmiotami. Jakiego rodzaju podmioty mamy tutaj na myśli? Klastry, stowarzyszenia branżowe, miejsca, gdzie można się po prostu wymieniać doświadczeniami, wiedzą. Mogą to być również fora internetowe, branżowe, takie, które dają Państwu dostęp do bieżącej wiedzy. Kolejny punkt to forma rozliczeń z Urzędem Skarbowym. Tu po prostu dokonujecie Państwo wyboru, podobnie określacie, czy jesteście podatnikiem VAT, czy też nie. W punkcie dodatkowe informacje i uzupełnienia prosimy, abyście podali Państwo sposób obliczania najważniejszych pozycji z części finansowej formularza. Chodzi o to, żeby osoby, które będą oceniały Państwa wniosek, wiedziały, co tak naprawdę składa się na poszczególne kwoty ujęte w części finansowej. Czyli na przykład, że pod pozycją usługi obce macie Państwo na myśli 12 miesięcy konkretnego wydatku za obsługę biura rachunkowego. I tyle też planujecie na przykład na promocję, która też jest ujęta w usługach obcych i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili przechodzimy do punktu czwartego wniosku, czyli oczekiwany przez wnioskodawcę zakres wsparcia w ramach projektu. Pamiętajcie Państwo, że w ramach projektu możliwy jest zakup i dofinansowanie środków trwałych i wartości niematerialnych i prawnych. Te kwoty przeznaczone na te dwie kategorie wydatków są też ściśle określone. Czyli w przypadku grantu 70 środki trwałe to 47, maksymalnie 47 tysięcy, a wartości niematerialne i prawne 3 tysiące. W przypadku grantu 130 środki trwałe to 93 800 zł maksymalnie i wartości niematerialne i prawne maksymalnie 6200 zł.
W tej tabeli ujmujecie Państwo nazwę planowanych zakupów i opisujecie je tutaj w taki sposób, aby oceniający tak naprawdę mógł zidentyfikować, co to jest, do czego służy i czy faktycznie służyć będzie rozwojowi działalności gospodarczej. W kolejnych punktach, czyli tu, gdzie określamy swoje potrzeby w zakresie usług, proszę zwrócić uwagę, że pewne pozycje macie Państwo już zaznaczone i są to pozycje obowiązkowe, z których będziecie korzystać w ramach projektu. Natomiast w pozycji inne jakie dopisujecie Państwo swoje własne zapotrzebowanie w zakresie usług, tak aby wartość tych usług wyniosła kwotę określoną w tych dużych, dużych punktach. Podobnie to ma miejsce, jeżeli chodzi o usługi specjalistyczne. Tu też część usług jest już zaznaczona, natomiast macie Państwo też możliwość wyboru swoich własnych usług, z których chcielibyście skorzystać, na przykład z szkoleń specjalistycznych, tak aby oczywiście nie przekroczyć tych wartości, które zostały podane w punkcie 2.2.1 czy 2.2.2. Kiedy już wypełnicie Państwo tę część dotyczącą usług, przechodzimy do punktu wkład własny i zabezpieczenia. Zwróćcie Państwo uwagę, że w tym momencie prosimy o dokładne wyliczenie wysokości wsparcia, bo pamiętajmy o tym, że usługi to jest zawsze dokładnie 20 lub 30 tysięcy złotych, ale zakupy inwestycyjne mogą mieć wartość około 100 lub około 50 tysięcy złotych. Wysokość wkładu własnego może się więc nieco różnić. W zależności od tego, jakie pozycje i jakie kwoty ujmiecie Państwo w tabelach powyżej, w tej kwocie wyliczacie Państwo tutaj wartość wsparcia finansowego i wysokość podatku VAT, która również będzie do zapłacenia w ramach projektu. Bo przypominam, wartość dofinansowania to 85% wartości wsparcia netto, natomiast po stronie beneficjenta jest 15% wartości wsparcia netto plus 100% VAT. W kolejnym punkcie zaznaczacie Państwo, jakie będą źródła finansowania środków własnego, środków finansowania wkładu własnego, pamiętając o tym, że do dnia podpisania umowy będziecie Państwo zobligowani do przedstawienia dokumentów, które potwierdzą posiadanie tegoż wkładu. Następny punkt to też proponowane przez Państwa formy zabezpieczenia udziału w projekcie. I proszę pamiętać o tym, że każde z zabezpieczeń powinno gwarantować zabezpieczenie do wartości 150% udzielanego wsparcia. Zabezpieczenie w postaci weksla własnego in blanco jest już zaznaczone, ponieważ jest to rodzaj zabezpieczenia, który jest obligatoryjny. Natomiast drugie zabezpieczenie wybieracie Państwo sami. Jeżeli będziecie korzystać z poręczyciela, wówczas zaznaczacie Państwo poręczenie wekslowe. Jeśli będzie to poręczenie według prawa cywilnego krajowych instytucji poręczeniowych, to wybieracie ten punkt. Tutaj dodam, że może być to poręczenie Samorządowego Funduszu Poręczeń Kredytowych w Gostyniu. Może być to dalej hipoteka, może być to hipoteka wraz z cesją praw z polisy ubezpieczeniowej, jeżeli chodzi o nieruchomość, która stanowi Państwa własność, bądź też nieruchomość, która stanowi własność osoby trzeciej. Pamiętajcie Państwo, że oświadczacie również, że do dnia podpisania umowy będziecie w stanie przedłożyć dokumenty, które potwierdzą wybrane powyżej zabezpieczenia. Kolejny punkt to punkt dotyczący pożyczki na prefinansowanie zakupów inwestycyjnych. Ci z Państwa, którzy nie dysponują w tej chwili wolnymi środkami, które pozwolą na zrealizowanie tych zakupów właśnie z własnych funduszy, mogą skorzystać w Leszczyńskim Centrum Biznesu ze specjalnej pożyczki na sfinansowanie tych zakupów, która to pożyczka wynosi maksymalnie 42 500 w przypadku grantu 70 i 85 tysięcy w przypadku grantu 130. Zabezpieczenie spłaty pożyczki to jest 150% udzielanego wsparcia. Pamiętajcie Państwo, że pożyczka jest udzielana na warunkach określonych w odrębnym regulaminie i umowie. Kolejny punkt to istotne oświadczenia, które również należy dokładnie przeczytać i się z nimi zapoznać, ponieważ poświadczacie Państwo własnym podpisem, że zgadzacie się, jesteście świadomi tych zapisów. I ostatni punkt to tak naprawdę punkt, który określa czy precyzuje kwestie związane z ochroną danych osobowych. Na końcu składacie Państwo czytelny podpis i wpisujecie imię i nazwisko osoby, która jest uprawniona do reprezentowania wnioskodawcy. To jest właściwie koniec tej części opisowej formularza. Pamiętajcie Państwo, że do tego dokumentu dołączona również musi być część finansowa formularza rekrutacyjnego, a całkowity komplet dokumentów, który musicie Państwo u nas złożyć w wymaganym terminie, składa się jeszcze dodatkowo z potwierdzenia przelewu za opłatę, za rozpatrzenie wniosku właśnie formularza rekrutacyjnego do projektu.
Dziękuję bardzo za uwagę, życzę Państwu powodzenia przy wypełnianiu tych dokumentów. Gdyby oczywiście pojawiły się jeszcze jakiekolwiek pytania czy wątpliwości, śmiało proszę o kontakt telefoniczny czy mailowy. Postaramy się rozwiać wszelkie Państwa wątpliwości. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.